But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Say hi.
Hi.
Did you miss my camera?
Of course I did.
<laughs> Jestem razem z Pusheen Boyem po 3 miesiącach i jedziemy razem do centrum, do City Centera. Jedziemy, najważniejsze miejsce dzisiaj idziemy, to taki kultowy matcha bar, który się otworzył. I ja od razu wiedziałam, że ja chcę tam pójść. To będzie pierwsze miejsce, gdzie ja pójdę, jak ja wyląduję w tym straczu zimnym irlandzkim. I jak widzicie, jestem w kurtce. Więc najpierw idziemy tam, a później nie wiem, co on ma zaplanowane. Coś chyba ma, bo nie chce mi powiedzieć, gdzie idziemy. Rozumiesz mnie, co ja mówię po polsku? A, <laughs> rozumiesz mnie?
Co?
No.
Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluding?
Mamy dwie matche. Tutaj jest cold whisk matcha, czyli matcha mieszana z mlekiem, a nie z wodą. A tutaj mamy blue vanilla, czyli jak widzicie już wymieszana, ale to jest matcha z spirulaną i z jakimiś innymi rzeczami. Ja nigdy nie byłam taka podekscytowana spróbować matcha, jak jestem teraz, bo to jest matcha z Japonii. Ona jest po prostu, z tego co słyszałam, zarąbista i ja u nich komentowałam, że jak ja wrócę z Polski, to będzie pierwsza rzecz, którą ja spróbuję. Najpierw próbujemy tą niebieską, spirulanową. Dobra. O! Taka byłam podekscytowana, że cała wleciała na mnie. I teraz moja. What did you say about it?
It's really better.
Że jest strasznie gorzka. Jego też jest trochę gorzka, ale nie jest zła. Ale myślałam, żeby były troszeczkę słodsze. Dobra, próbujemy.
Ta jest lepsza. This one's better, I like it.
How? That's more better than my one.
Yours is more bitter.
No, it's not.
Yes, it is.
No, it's not.
Yes, it is.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head.
Wszystkie nasze drogi zawsze prowadzą do McDonalda. Ktoś mnie musi powstrzymać. Ja nie mogę. Ja to potrzebuję. Wy tego nie rozumiecie. I need this. I need this. Can I buy it? Please. I need this. Please.
It's not. It's not Halloween yet, though.
It's Halloween in my heart, okay? Testowałam na nim makijaż. Tutaj jest Kylie Skin Tint jej nowy, a tutaj jest jej róż. I'm so sorry.
That's fine. I'm just gonna go wash my hands.
No, you're not. You're...
Yeah.
That you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's
Robimy szybki OOTD, tylko mój, bo jego nie. You're not important right now. Superdry kurtka. Ten sweterek jest z Stradivariusa, te jeansy są z Zary Kids. Buty New Balance, torebka Louis Vuitton i moja piękna twarz od mojej mamy. Ach, wróciłam do domu. Chciałam, żeby Pusheen Boy powiedział bye to the camera, ale tak szybko uciekł, że chyba nie chciał się z wami żegnać. Ale w Primarku kupiłam sobie taką dynię. Nie wiem, czy ja ją dam na łóżko, czy ja ją dam gdzieś indziej, ale ona jest taka mięciusia, a tu jest twarda. Ona kosztowała 5 euro. Cześć Blue. Blue się przywitaj się, bo ciebie nie było przecież do takiego miesiąca. Mój Blue, mój kotek. Nie, nie, mój ogonek, mój ogonek. I on już do torby oczywiście, więc mu opróżniam. I tutaj kupiłam sobie jeszcze takiego sio. Kupiłam takiego misia, takiego duszka. I on trzyma też halloweenową pumpkin. No i po prostu ja nie mogłam. To jest takie urocze, ja to musiałam mieć. Nawet nie sprawdzałam, czy to jest brudne, czy nie. Ale chyba i tak to wypiorę, zanim to dam na łóżko. I to kosztowało, Blue, cicho, 9 euro, więc razem zapłaciłam 14 euro. Blue, jesteś obłędny. Słyszysz? Hej, mówię do ciebie. Jesteś obłędny. Grubasie mój. Nie wiem, czy ja wam w ogóle mówiłam, ale ja jutro wracam do szkoły. Wiem, ja też jestem tym przerażona. I dzisiaj robię pampering, co nie? Więc pampering, czyli robimy brwi, które nie były robione przez Miesiąc, prawie miesiąc chyba. Oczyszczamy skórę tymi porpadami koreańskimi. Stonowałam włosy, wymyłam je, odżywka, wszystko, maska, nabalsamowałam ciało i po prostu jestem gotowa. I ja tego nie robię dla innych, ja to tylko robię dla siebie, żebym się lepiej o tym czuła, że jutro wracam do szkoły.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay
To jest mój best friend i w Polsce jak byłam, to miałam takiego starego z poprzednich 3 lat i on był strasznie dull, on nie był taki sharp, co nie, więc on jakby nie golił tych wszystkich włosków i chodziłam po prostu z wąsem i z unibrow, bo tutaj boli, jak tweezuję włosy, więc my best friend, I love it so much.
That you said, I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me?
10:30, jestem moim zdaniem gotowa na nowy rok szkolny. Życzcie mi powodzenia. Pewnie się mylę, pewnie nie jestem gotowa. Nie wiem, zobaczymy, jak mi jutro dzień minie. <sighs> Pray for me, guys. Widzimy się w następnym filmie.
Wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.